Siemanko ludzie, tutaj Avater. No. Lecimy sobie na polowanie. Albo wiecie co? Zabijemy oto tą... What the fuck? Różowa owca? Pierwszy raz widzę. Dobra. Jeszcze takiej nie widziałem. Papa. <laughs> Tak wiem, jestem chamski. Dobrze. Okej, tak więc. Hmm, zrobiłem, że Timber Mod działa. To jedna wieść. I mamy ósmy level. Tak więc. Come to Evil. Hmm, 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 hmm. Gdzie są te fajne dźwięki z gry?
The gods are pleased with your sacrifice.
Czekajcie, muszę sobie podgłośnić. Czekajcie. Oddalę sobie głośniki, żeby nie było echa. Tak więc. No dobrze, tak. Jedziemy jeszcze raz. Uuu, co będzie? Nadal nie słyszę, no. Dupa.
The gods are pleased with your sacrifice.
A nie, dobra, słyszę. Było cicho. I drugi raz wziąłem to samo. Y, musimy cztery razy zrobić to samo. Jak widzę, wskaźnik głosu zro... wzrósł. To pewnie...
The gods are pleased with your sacrifice.
To pewnie tego. Głośniej mnie słychać. Ty, ty, o!
The gods have rewarded your offering.
Tak więc mamy tutaj, tylko ja mam Optifine'a H D i gówno mi robi, że nie widzę tego. No, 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 to tutaj zrobimy sobie kopalnię. Co? Aha. Musimy sobie ich zrespić. Jest nas, jest nas. Dobra. Dick Mineshaft. Ajejejej. Wy sobie tutaj kopcie. A ja postawię wam skrzynkę za chwilę. Nie wziąłem drewna. Fajnie, jestem mądry. Brawo, Water, jesteś mądry jak chuj. Hmm. No to lecimy do naszej lepianeczki, którą zbudowałem między odcinkami.
Ładna lepianka, nie? Okej. Yy, nie, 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 nie spać. <gasps> Żarełko. Tu mam skrzyneczkę. Nauczę się chyba nosić ze sobą drewno. Ta, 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 ta. Mhm. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I patyki mi się przydadzą. Okej. Tak więc to odłożę, to odłożę, to odłożę. Bierzemy skrzyneczkę. I lecimy do nich. No. Okej, tak więc. Lecimy, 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 lecimy. Mięsko. Mięsko nam zeza- zezarli. Bo jak się skapłem, to te minionsy biorą nam jedzeń, jedzonko. Żeby same miały co zżryć. Gdzie oni to kopali do cholery? Tutaj. Przepraszam, że tak klnę dzisiaj. Jeśli dla... O kurwa. O kurwa. Nie ma różdżki. Kurwa, nie ma różdżki. Nie! Świnie. Nie chcą pracować. Nie, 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 nie. On nie stracił wszystkiego. Mm. Kurde. Znowu muszę się wracać. To ja spróbuję znaleźć tę różdżkę i widzimy się za chwilę. Tak więc udało mi się. Właśnie sprawiłem, że kopali, żeby kopali. Bo nie wiem czemu mi przerywają kopać. Znaczy oni sobie przerywają, robimy sobie przerwę po prostu. A i musimy zrobić, żeby... O, dobra. Yy, osiem kobla. Okej. Tak więc wykierujemy na skrzynkę. Dobra. O, mogą odkładać. No i co, że odłożycie, jeśli tego nie skończycie, no? A nie, on tam robi? Co ty robisz? Co ty kurwa robisz?
Tak? Ciągle dirta kopię. Oni się wrócą? Kurwa, ej, nie wrócą się? Nie pomożecie koledze? On się chyba zbugował. Kurwa, dlaczego muszę od tej strony zawsze zaczynać? Hmm. The fuck? Kurwa. For you, master. Jakie mądre te ludziki. Dobrze, a jak teraz gaduję, jak teraz robię... A nie, patrzcie.
I need a mine shaft right here.
Co ty kurwa robisz? Co ty kurwa... Widzieliście to? Mob spawner? Może się do mob spawnera dokopiemy. Tej, to by było fajne. Musimy niestety jak się... Oż kurwa. O, dircik. Musimy uważać na tę różdżkę, bo inaczej będziemy musieli zbierać znowu level. Jak widzę, tam jest jakaś jaskinia, bo pełno potworów. Nie zdarza się. Idziemy tam. Mam jakąś zbroję? I nie mam. Nakopimy sobie kobla. Mam jakieś pochodnie? Dobra, nie idę, bo nie mam pochodni. Paś, paś. Hmm, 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 hmm. Misiu. Lum, lum, lum. Hmm, hmm, hmm. Widzę tu coraz więcej potworów. <gasps> Żelazo jest! Będziemy mieli żelazo. Uhu. osiem minutek już nagrywam. Dupcio.
Nie wiem, co robić teraz. Może poszukamy jakichś questów? Ale mnie ciekawi... O kurwa. Spadłem, spadłem, spadłem. Nie, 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 nie kopcie pode mną! O ja... Ściemnia się, ja się dostanę do chatki, a... Albo nie. Poekspimy sobie. dziewięć minut. Mm. To nie będę nic się żegnał. Po prostu samo się wyłączy. Proste! Mhm. No ja sobie najwyżej jeszcze poekspię. Więc nasz teraz cel dostać się do chaty. Ale mnie ciekawi ta góra. Taka, taka dziwaczna jest. Księżyc. A na mapie nic nie ma, to tam dupa. Jabłuszko. Żarełko w końcu. Tak więc odcinek spróbuję zakończyć na tym, że pójdę spać. Tak więc przepraszam i pa pa.